Witam na kanale Planszowo. Słuchajcie, właśnie przyjechała na dzień przed Sylwestrem paczuszka i zrobimy kurierza. Czekałem, czekałem, niektórzy już dostali, a ja się niepokoiłem, kiedy przyjdzie moja. I proszę bardzo, jest paczuszka od Awakenów. Duży sześcian. I co my tu mamy? O, tu może sobie połóżmy. Ok, otwieramy. O, fajna przykryweczka. To się może do czegoś przydać. Te elementy możemy do czegoś wykorzystać jeszcze. Dobra, i co my tu mamy? Tu coś mamy. Dragon Eclipse, jakaś koperta. Dobra, odkładamy to sobie. I mamy tak, wyprawa do krainy cieni. Wyprawa do krainy cieni, jedno pudło. Jedno małe pudełko. Jedno małe pudełko, zawarto 72 karty. Ja nie mam z figurkami, mam ze standami, bodajże taką wersję zadałem. Dobra, wyjmijmy te zabezpieczenia. Fajnie zabezpieczone, kurczę, rzeczywiście. To trzeba bardzo pochwalić. O! Dobra. To też. I pudełko możemy odłożyć, tak? Pudełko możemy odłożyć, idziemy sprawdzić. Jak wygląda ostrość? Wydaje się być dobra. Słuchajcie, trzy pudełeczka. Bardzo duże. O, tego rodzaju. Prawda? Mniejsze i malutkie oraz jeszcze Egg Hunt. Nie wiem, co to jest, jakaś książeczka. Czy to są jakieś misje, czy to jest jakiś komiks, trudno powiedzieć. To wszystko będziemy się zajmować na unboxingu. Natomiast to jest teraz zimne, musi nabrać temperatury pokojowej, tu aż szron osiada. Także bardzo się cieszę, doczekałem się wreszcie. No i co? Jakoś po nowym roku będziemy do tego na pewno siadać, ale na razie mam jeszcze kilka rzeczy, zaległych, które muszę wykonać. Jest kilka gierek do nagrania, kilka instrukcji, recenzji.
I później siądziemy pewnie do tego. Nie wiem co z Destiniesem, którego zacząłem. I część materiałów niestety musiałem wyrzucić, bo się po prostu źle nagrała, ale to bardzo źle. No właśnie własne numery seryjne jakby miało tutaj na tym. Pewnie do skanowania, żeby to łatwiej. PL, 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 wszystko PL, dobra. No jestem bardzo ciekaw, jak to będzie rzeczywiście z tą grą. Dobra, dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdrawiam.